Więc będzie fajnie? Nie wiem. Wiem, nie wiem. Ale myślę, że będzie spoko. Sorry, że za lagi, ale przeniosłem się z modów ESA na Federa i znowu mi się komp musi do tego przyzwyczajać. Wiem, że mam tylko 100 FPS-ów w Minecrafcie, ale też to nagranie mi jednak trochę FPS-ów zżera. Umówmy się, no nagrywanie jednak czymś jest. Cholera, zapomniałem trafić, już nie umiem w tą grę. Nie, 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 dobra, ja muszę grać na tych modach ESA. Tak to nie umiem się, tak się nie nauczyłem jeszcze grać. Tak to, nie, już zapomniałem w ogóle, jak się to gra w tą grę. Elo Melo 320. <sighs> No dobra. A, no to teraz jeszcze będę musiał robić temat. Kurde, dobra, to wam już, to już w sumie wam pominę i będziecie już mieli ten nagrywanie, jak znowu będę na modach ESA. Dobra, już mogę to powiedzieć. Witam już na modach ESA. Hurtkam. No, idziemy na <clears throat> Anarchia Praktik. A ja sam, albo nie, w sumie jak wam nagrywam filmiki, to może Mentosów nie będę jadł. Wiem, że macie gównianą jakość, ale nie wiem, jak to zrobić, żeby była lepsza, więc sorry. Nie, wezmę sobie to. Wezmę sobie to tak. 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 No, zbytnio estetycznie to nie, za wywalon. <sighs> I teraz się będziemy klepać, widzę. Klepać, oh yeah, Minecraft klepa PvP, tak. Tak, tak, tak. Wiem, że nie umiem PvP, ale co z tego, i tak robimy Minecraft klepa PvP. Będę dalej udał, że umiem się klepać w tej grze. <laughs> No tak, ale czemu nie wiem w sumie, no nie wiem. O, gość ma laga, czy tabuję? Pewnie zaraz pójdę za nim do jakiegoś Namosa i zginę. A mnie też trochę biją.
Ja już nie mam per! Co mnie bijesz? Czemu ja miałem w ogóle to pod prawą ręką? O Jezus. Ty, bo ja zginę! Yo, kolego! Oj, No nie! Nie, dobra, zginę tu. Zginę jak cholera, no biją mnie, no cholera jasna, biją mnie. Ciekawe, ile razy zupki użyję. Po co mnie bijesz? Po co wy mnie w ogóle wszyscy bijecie? Skibere. Perłami to chyba nie ucieknę. Bo jak mam uciec perłami, których już prawie nie mam. Ty! Nie gonią mnie! O, co jest? Brat wyrzuca koronę anarchii. Ja. No, jaja. Zaraz się znowu będziemy klepać. Co jest? Ja. 70 FPS-ów. Patrzę, jak ja mam mało ten. Mam dość w sumie spoko kompa, ale tak. Tak jakoś. Jakoś mam tak dziwnie. Nie, no nie mam na nic pomysłu, szczerze. Mogę wam pokazać, jakie mam paczki. Mini items, hop. Nie. No. Ajajajajaj. Czy mi się wydawało, że chciałeś mi obsrać batata? Nie no. Tu, tu, ru, tu. Co jest? A pewnie zaraz tu przyjdzie jakiś tajny agent i mnie zabije. Nie, nie chcę mi się szczerze teraz nagrywać siemano. I to, i to.